No witam Was tak na te kilka godzin przed zakończeniem tego 2022 roku. Chciałem tak w największym skrócie Wam powiedzieć, co może nas czekać wedle takich moich przemyśleń w przyszłym roku. No i powiem Wam na wstępie, że nie jestem tutaj w tej kwestii optymistą. Podzielimy sobie to na takie kilka działów, króciutkich, dosłownie kilkuminutowych, jeżeli chodzi o takie kwestie, które mogą nas w przyszłym roku spotkać. Pierwsze co, no to gospodarka. Powiem Wam szczerze, że tutaj jestem raczej pesymistą. Wszyscy to czujemy, chodząc do sklepów. Widzimy, jak te ceny dosłownie z tygodnia na tydzień rosną. Za ten zwykły koszyk zakupów płacimy praktycznie z tygodnia na tydzień coraz więcej. Jest to temat, który już jakoś tam powiedzmy jest poruszany przez ludzi. Każdy jest w pewnym stopniu w tym sfrustrowany. No i cóż, no podejrzewam, że w dalszym ciągu tutaj ta inflacja będzie nam się dawać we znaki, zarówno jeżeli chodzi o ceny tych produktów spożywczych, jak i też o ceny paliw. Poziom, który w tej chwili jest nam przedstawiany, czyli około tych 18-20%, no wydaje mi się dla takiego zwykłego zjadacza chleba, szarego człowieczka, jakim ja jestem, nie jest to poziom do końca realny. Przypuszczam, że biorąc pod uwagę takie podstawowe produkty żywnościowe, paliwa, jakieś podstawowe produkty higieniczne, które są w naszym zainteresowaniu, no to jest to już wzrost miesiąca do miesiąc powyżej 20%. Tak, z tych moich takich drobnych wyliczeń to wygląda. No i obawiam się, że w przyszłym roku niestety ze względu na to, jakie są trendy w gospodarce ogólnoświatowej, będziemy zmuszeni jeszcze bardziej zaciskać pasa i te portfele. Pomimo tego, że jak widzicie, jakieś tam powiedzmy kwoty może już, które jeszcze parę lat temu wydawały nam się duże, wpływają nam na konta z tych naszych wypłat, z tych naszych pensji, z naszych zarobków, no to te kwoty będą się przekładały na niestety coraz mniejsze możliwości zakupowe, coraz mniejsze możliwości nabywcze. Także jeżeli chodzi o gospodarkę, no to cóż, 2023 ciąg dalszy dopinania pasa i ciąg dalszy jakichś ograniczeń naszych wydatków. Przypuszczam też, że biorąc pod uwagę te medialne przesłanki, które gdzieś tam na razie nieśmiało nam się pojawiają, słyszymy tam gdzieś o jakichś brakach leków, które są dementowane, brakach innych towarów. Gdzieś tam mamy w pamięci ten kryzys cukrowy, który gdzieś tam nas dotknął w lecie w 2022 roku. Mogą wystąpić też braki jakichś produktów. Sytuacja na świecie jest tak napięta, Potęgi gospodarcze są między sobą w takich relacjach, że gdzieś tam do zerwania tych łańcuchów dostaw może w 2023 roku przyjść, także też na jakieś braki towarów. Niekoniecznie jestem tego pewien na 100%, ale gdzieś z tyłu głowy musimy mieć taki zamysł, że może coś takiego nastąpić. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o konflikt zbrojny na Ukrainie. Też tutaj nie jestem optymistą. Wydaje mi się, że nastąpi eskalacja. Rosja, tak jak już słyszymy, przygotowała ponad 300 tysięcy żołnierzy, którzy są w tej chwili gotowi do podjęcia walki. Też słyszymy gdzieś tam o rekonstrukcji sprzętowej, coraz więcej sprzętu, szczególnie czołgów, około 2000, co prawda jakiś starszy model, ale około 2000 czołgów ma być gotowych do walki. Słyszymy cały czas o ostrzałach rakietowych, co nie potwierdza się z tym, co mówiono nam jeszcze jakiś miesiąc temu, że niby Rosjanom rakiety się już skończyły. Także obawiam się, że tutaj będzie dalsza część z takich zmasowanych walk, krwawego konfliktu pomiędzy Ukrainą a Rosją, który będzie eskalował. Musimy też być przygotowani na jakieś kolejne fale uchodźców, które mogą się w związku z tym u nas pojawić. No, jeżeli chodzi o zagrożenia konfliktami, nie skupiałbym się tylko tutaj w tej sytuacji na konflikcie pomiędzy Ukrainą a Rosją. Zwróćmy uwagę, napięta sytuacja w tej chwili panuje pomiędzy Chinami a Tajwanem. Napięte relacje pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Coraz częściej słyszymy o jakichś napięciach w tyglu bałkańskim pomiędzy Kosowem a Serbią. Bliski Wschód też cały czas, Izrael, Iran, tamte rejony, Syria, cały czas też słyszymy o jakichś napięciach, które mogą się tam pojawić. Także pod względem konfliktów zbrojnych przypuszczam, że przyszły rok też nie będzie należał do spokojnych. Trzeci temat, jaki chciałbym poruszyć, no to widzimy sami, jak wygląda sytuacja z naszym zdrowiem. Przychodnie są pełne, na pewno też rozmawiacie ze znajomymi, każdego gdzieś tam łapie jakaś grypa, jakieś przeziębienie, szczególnie wśród dzieci. Słyszymy też opinie ekspertów medycznych, że wywołane to jest niestety tym, co przerabialiśmy przez ostatnie 2 lata, czyli zamknięcie nas, odizolowanie, maseczki, jakieś tam powiedzmy kwestie sanitarne, które były związane z zwalczaniem COVID-19, doprowadziły do tego, że nasza odporność znacznie spadła. No i tego efektem jest ta fala zachorowań, która w tym roku wystąpiła. Podsumowując, moim zdaniem, no tutaj niestety jestem pesymistą, moim zdaniem 2023 rok będzie dla nas pod względem takim zarówno i osobistym, i jeżeli chodzi o finanse i takie powiedzmy tam kwestie związane z funkcjonowaniem takim codziennym, jak i też na świecie będzie rokiem ciężkim, będzie rokiem trudniejszym niż rok 2022, także musimy uzbroić się W takie, powiedzmy, no, logiczne myślenie, powiedziałbym. Też kończąc, chciałbym dodać, nie popadajmy w jakiś taki absurd, to co jest przedstawiane nam przez media głównego nurtu. Myślmy logicznie, jeżeli chcemy przeanalizować, jak sytuacja w jakimś temacie wygląda, rzeczywiście jak to polega na prawdzie, no to lepiej jest przeanalizować sobie kilka źródeł, niekoniecznie tylko z mediów mainstreamowych, no i wtedy można sobie jakby wyrobić jakiś taki ogląd sytuacji. Myślmy po prostu nad tymi informacjami, którymi jesteśmy przytłaczani. No cóż, no mimo wszystko do siego roku wszystkiego najlepszego w tym nowym 2023, który za kilka godzin już się pojawi. Natomiast, tak jak Wam mówię, ja nie patrzę na sytuację taką globalną, jeżeli chodzi o ten rok, z optymizmem. Na pewno będzie się dużo działo i będzie o czym mówić. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Cześć.